Brakuje takich ogłoszeń, że można sobie wynająć schowek na narty z aneksem kuchennym albo przyjechać na taką podróż służbową, pobyt służbowy do pensjonatu, a przy okazji sobie poszusować na stokach narciarskich. No, to chyba nie jest sytuacja normalna.
No to, to jest Polak potrafi, prawda? Wiemy, że, że my mamy jakiś taki gen, który sprawia, że no, potrafimy sobie radzić z niedogodnościami regulacyjnymi. I no, jeśli mówimy na poważnie, jeżeli słuchamy na poważnie epidemiologów, a no, ja się oczywiście nie znam na, na epidemiologii i tutaj posiłkuję się mądrzejszymi od siebie w tej sprawie, którzy mówią jasno i wyraźnie, że no, wzmożony kontakt sprawia, że koronawirus sieje się szybciej. No to tak jak powiedziałam, jesteśmy w sezonie grypowym, za chwileczkę rozpocznie się masowa akcja szczepień, no to chcielibyśmy móc zaszczepić jak największą część populacji i chcielibyśmy mówić o koronawirusie no już w lutym, w marcu, daj Boże, z, w czasie przeszłym, więc tutaj naprawdę no, rozumiałabym te trudne decyzje polityczne. I apeluję przy okazji o roztropność do tych wszystkich, którzy właśnie, tak jak pan redaktor powiedział, wynajmują dzisiaj z schowki na narty.
A, a czy w Pani ocenie decyzja o całkowitym zamknięciu hoteli, pensjonatów, a także stoków narciarskich od powiedzmy dwudziestego ósmego grudnia to będzie zaskakiwanie przedsiębiorców, czy może jednak to wyprzedzenie jest okej, to tak nikt nie powinien mieć pretensji do rządu?
Panie redaktorze, Niemcy ogłosiły, Angela Merkel ogłosiła to w tym tygodniu, tak? Podobnie nasze kraje ościenne. To nie jest sytuacja, którą jesteśmy w stanie w stu procentach przewidzieć na dwa miesiące do przodu.